Cześć, witajcie, ja jestem Kacper i witajcie w kolejnym odcinku Hodowla Gospodarcza. Dzisiaj, jak obiecałem, że na trzeci odcinek hodowli gospodarczej będzie nagrywany, jak dajemy królikom jedzenia. Więc no dzisiaj to sobie nagramy. Będziemy dawać królikom jedzenia, więc już tutaj może nie widać, ale pokażę to ziarno, jak wygląda czysto. Na chwilę tu telefon położę. O. I ogólnie seria będzie nagrywana cała. Więc dobrze. Ja tu jeszcze się ogarnę. I możemy iść. I gitara. Idziemy tak tutaj przez podwórko dzieci. Nie robię żadnych cięć. Muszę tam coś wytrzeć, bo rękę miałem zakurzoną. Więc już tu idziemy. Powolutku tu można zobaczyć, jak wygląda dom cały. Więc dobrze. Żeby nakarmić królika, to no wiadomo, trzeba otworzyć klatkę. I sorry, że tak brudno, ale nikt tu no sprzątnąć powinno. Boże, to rozsypali ziarno. No, czekajcie, bo... Oj. Trochę trudno się otwiera. Musimy do koryta świeże ziarno nasypać królikowi. I jak widzicie, mi się teraz tym ziarnem obżerę. No, że tak powiem, zjada teraz. Jak widzicie jego ruchy szczęki, o może widać, tak widać jego ruchy szczęki, że je, bo naprawdę je. No, to są jego ruchy szczęki, jak widzicie, jest od razu tutaj królik już się zwaha. O, pokaż tą buźkę swoją ładną. No i ja widzicie, ma pełne koryto, to dodajmy też drugiemu, żeby nie był zazdrosny. O! Jak widzicie, on też taki jest obżartów mały. No to więc dobra, musimy to jeszcze jedno zboże, bo jak widzicie, nie sprzątnięte. Ojojoj. Niechcący mi to spadło. Dzisiaj taki humorek mam, bo ktoś obejrzał ten film. Dla mnie bardzo ważna osoba. Znaczy obejrzał mój pierwszy odcinek i drugi. No wszystko nie powiem, ale dobra.
Nie mogę powiedzieć, bo to jest prywatne. Tu są pióra, bo coś mi tam mama mówiła, że jaszcząb zaatakował gołębia, ale na szczęście kogut go obronił, wbijając mu pazury w szyję temu jaszcząbowi, nie wiem, coś tam mi mama powiedziała, że wziął go dziobać, zaczął tam po głowie i te różne te pierdoły. No. Ale mówię, obiecałem wam filmik, więc ajajaj, na buty mi się sypie. Ach. No, to wychodzimy znowu. Idziemy wolnym krokiem, nie robiąc cięcia tutaj. Jak widzieliście te ruchy szczęk. Tam jeszcze ostatnim królikom damy. Tym czterem. Znaczy wszystkim ogólnie trzeba dać. Ale nie tamte trzy, co na dole widzicie, to one już zostały, tylko te cztery nie zostały. To im daję na zapas. Szczyk powiem. Jak widzicie, króliki tak proszą o jedzenie, bo są głodne. No, chowają się, bo to są trochę, widzicie, wstydliwe przed kamerą. To one się tak tu macie. Ojojoj. Trochę im się sypie. Ojojojojoj, za dużo mi się rozsypało. No jak widzicie, jest głodny i je. O, widzicie. Teraz jego ruchy. Więc to by było na tyle w tym odcinku. To, że teraz tak przewróciłem kamerę. To już tak zimno, że łapy mi marzną. Uff, ale zimno. Jedynie pożegnamy się koło mojego psa, Miśka. Jak to zawsze myślałem, że przy królikach się pożegnamy. Ale jednak pożegnajmy się koło psa, żeby on też był tutaj nagrany dzisiaj. A ja tak krótko dzisiaj, taki krótki odcinek, bo ponieważ mi łapy marzną, a jest strasznie zimno, to zakończyć lepiej odcinek wcześniej, żeby ja wam tu nie zamarzł. Bo wiecie potem jak to będzie. Mi łapy zamarzną. Tak mam jak zrobię na chwilę cięcie, żebym coś mógł zrobić. Jeśli idziemy do psa i tam się pożegnamy. Bo jak widzicie, pies się już nie może doczekać, aż się koło niego pożegnamy. Widzicie, już jęczy.
No, no. Pożegnamy się tu. To jest ten mój pies, który był w kilku odcinkach już. No. No piesku, spokój, spokój, zaraz cię pogłaszczę. Więc to by było na tyle. Dobrze, żebyś tu już nie jątł, no już dobrze. No już dobrze, patrzcie, jaka mordka smutna, bo go się nie głaszcze. No. Spokój, no Obiektyw! Nie w obiektyw, nie wolno w obiektyw. Czekajcie, serio, tak robię palcami. No. Patrz, co narobiłeś, ty. Ty jeszcze uszy będziesz pokazywał. Dobra, kończymy, bo mój pies tu wariuje. Pies, pożegnaj się. Misiek, pożegnaj się. Widać, wyczuwa ducha. <laughs> Albo chce chapnąć mój telefon. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dawajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie go jak najwięcej. O Boże, ale pełno dymu tu jest. No. A sąsiad się skarży, że mu na pranie dym leci, a sam tutaj kopci. Więc to by było na tyle, mój pies się skitrał tutaj w budzie, że tak powiem. To my się tu pożegnamy z moim psem. Na razie, trzymajcie się. Cześć, pa pa i do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się i oglądaj mnie.